Dobra. Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać Minecrafta jeden cztery dwa. Niedawno właśnie wyszedł, może jakieś parę dni temu. Pierwszą rzeczą, którą bym chciał pokazać, to jest takie buźki. Tu jest Steve, zombie, mroczny szkielet, szkielet i creeper. Nie wiem, na czym one polegają, jako obraz, może coś takiego, jako pomnik, nie. Dobra. Druga rzecz to jest obraz. Dostajemy na przykład taki obraz, nie wiem, jak go zrobić, jak coś to nakręcę w następnym filmiku. I klikamy prawym przyciskiem myszy i tam wrzucamy. Prawym przenosimy, kręcimy, kręcimy. No i na tym to polega. A, jeszcze zwróćcie na grafikę tego schabu, schaboszczaka, tak powiem. I na schaboszczaka drugiego. W ogóle inną grafiką oni się cechują, takie inne to wygląda. Dobrze, jeszcze parę rzeczy mam do pokazania. Tu jest kowadło, którym możemy ulepszać i nazywać przedmioty. To jest właśnie najgorsze kowadło, tego nie używać, nie radzę, tego też nie. Najlepsze kowadło to jest to zwykłe. Wrzucamy sobie miecz, na przykład coś, co chcemy nazwać i wpisujemy tutaj nazwę, na przykład mieczyk super. Nie wiem, taka nazwa mi przyszła od razu do głowy. I mamy nazwę mieczyk super. Tutaj tak samo możemy, tylko że to jest kowadło zniszczone, a to mocno zniszczone, a to jest zwykłe. Dobra, <clears throat> jeszcze wam pokażę coś fajnego. Dobra, to sobie zostawię. Hmm. Mamy taką marchewkę na patyku, to można znaleźć w transport tutaj. Bierzemy na przykład sobie jedną świnkę. Zamurowujemy, siadamy na nią. Coś głupieje. Dobra, nieważne. Jedź. Mamy marchewkę i ona jedzie tam, gdzie my chcemy. Skręcamy, to sobie jedzie tam. To jest akurat dobry pomysł. Ona się zanim się rozpędzi tak na dosyć, to trochę minie czasu. O, świnia to świnia. Dobra, zawracamy. Bardzo mi się podoba ten pomysł. Siodło, no to wiecie, na świnię trzeba założyć. Dobra. A jeśli świnia, świnia nie chce ruszyć, musicie prawym, na lewym klawiszem, żeby ją walnąć. Dobra, zabijemy cię. Przepraszam. Giniesz. No. Dobra, to jeszcze coś wam pokażę. Hmm, szyba. No szyba to się nic całkiem nie zmieni. Ja tylko chciałem wam pokazać, że jest inny dźwięk stawiania szyby.
Zobaczcie sobie to na swoim Minecrafcie. No to tyle. I jeszcze wam pokażę płyta. Płyta chyba jest nowa. Wyszła albo już stara, już nie pamiętam. Jest ta ramka. No i tak. Są, no to to jest ta grafika. Boże, co ja robię? To będziemy sobie tak, tak. Dobra. Mamy oczywiście nowe. To jest placek dyniowy, ziemniak, pieczony ziemniak, nitrerowa gwiazda, nie wiem do czego ona służy. Złota marchewka, trujący ziemniak, marchewka, no i surowy kurczak. I tutaj się zmieniła grafika. Wszystkim jedzenie. Doszły dwa, cztery, sześć, siedem przedmiotów. Boże, jedzenia. Doszły, możemy sobie to jeść, tylko ja jestem na game modzie, to ja nie mogę. To tyle. Można to zasiać, a żeby to znaleźć, to możemy znaleźć w wioskach N P C lub w jakichś podziemiach, coś takiego. Jeszcze jedną ciekawą rzeczą to jest na przykład skórzana zbroja, gdzie możemy ją farbować, w sensie, że damy sobie tu, potrzebujemy jasny niebieski barwnik lub obojętny jaki, no i mamy zabarwione. Możemy tak z różnymi rzeczami robić. Sobie tutaj hełm zrobię. O Boże, hełmik kochany taki. I jeszcze miałem tu jeden, dobra, to to już zabarwimy. Gdzie te buciki? Tylko jeden minusem jest to, że to zostaje na kolana takie coś na środku, ale to widać, że to jest skórzane właśnie. Co tu założę? Dobra. Tak wygląda nasz ludzik. Dobra, no to to będzie na tyle i jeszcze mam doniczkę. Bardzo fajny pomysł. Możemy sobie tu siać na przykład kwiatki. Wezmę na przykład grzybki. To wezmę i to. Grzybki sobie sadzimy. Róża, no drzewka możemy, tylko nie wiem, czy one urosną. Ale myślę, że nie powinny, bo to jak w domu się takie trzyma na przykład, no to wątpię. <laughs> Dobra.
Jeszcze mamy... O! To jest akurat fajny. Na przykład jak pokażę wam, jak budujemy sobie jakiś domek, taki malutki nie będzie. Domeczek będzie fajny. Mini domek. To możemy, to bierzemy coś takiego. Dajemy tu, tu i jak widać to się już łączy tak jakby. Tylko właśnie to jest głupie, bo tak się klocki stawiają. Dobra. I to się tak łączy, to akurat fajny jest pomysł. Możemy sobie tak łączyć. I to nawet tak fajnie wygląda. Dobra. Czyli to jakby się tak zagina na środku. W połowie coś takiego. I mamy pustą mapę jeszcze. Na pustej mapie oczywiście nie mamy nic. Dopiero przy kliknięciu prawym przyciskiem myszy pojawia nam się cały teren. Tylko akurat nie cały świat, tylko ten teren, gdzie na przykład no, mapa otacza. Żebyśmy mogli, jak wyjedziemy poza mapę, bierzemy nową i zaznaczamy też prawym. To na tym polega. Mamy jeszcze, o, przycisk, to wam pokażę na... Tak, i mamy przycisk i na przykład możemy klikać i możemy też łukiem. I on akurat działa. Drewniany przycisk, drewniana klapa i przycisk też jest. Jeszcze mamy... O! Niewidzialną miksturę. To lepiej ściągnę wam E Q. Pokażę, jak to wygląda. <clears throat> Rzucam. Mamy na pięć minut. I widać, nie widać naszego ludzika i na F pięć też go nie będzie widać. Dopiero gdy liczymy jakiś klocek. No to to będzie tyle. Najlepsze jest to, bo jak gdzieś wojna lub na serwerze multiplayer, gdzie chcemy iść, to można atakować, tylko jest jeden minus, bo bąbelki widać. I to jest akurat najciekawsza rzecz, którą odkryłem. Budujemy raz, dwa, trzy, cztery klocki w górę. Po bokach chwila, już wam powiem. Chyba coś takiego. Budujemy tutaj. Dobra. I tutaj.
Czyli budujemy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na siedem, pięć na pięć, trzy na trzy i jedna klatka w górze. Tego niszczymy i dajemy coś takiego. To jest magiczna latarnia i z tego powstanie nam o, takie światełko. Nie wiem, co to daje, ale to czerpie taką energię jak gdyby i klikamy na to prawym i mamy tutaj na przykład odporność. I musimy mieć diaksa albo szmaragd. Ja wezmę diaksa. Wezmę sobie na przykład, nie wiem, zwiększony skok. Dam tu diaksa, gotowe i jak widać mam większego jumpa. Nie wiem, czy to tak widać, ale sami to zobaczycie. No to będzie na tyle i tu możemy jeszcze odporność, takie wszystkie, siłę nawet. A skąd to wiem? No to to wiem z tego, że tu jest taki obrazek i pomyślałam, że to są szmaragdy, no to zrobiłem właśnie coś takiego. I coś takiego właśnie wyszło. Jeszcze kolega takie coś robił, ale to mu nie wyszło. No i jeszcze jedną rzeczą to jest... Mm, wam powiedzieć całożyku. I to wygląda teraz tak. Jestem bez głowy, niewidzialny. Niewidzialny Steve. Dobra. I mamy coś takiego. Wiedźma, spawn wiedźmy. To jak widzicie, to jest wiedźma taka jak N P C, tylko ona się nie chce stać, nie wiem czemu. Chyba w netherze czy gdzieś. Ona wygląda d-, dokładnie jak N P C, ma taki kapelusik i rzuca trującymi miksturami. To jest coś takiego. I mamy jeszcze jeden fajny. Nietoperz. To jest jedyny fajny, gdzie pływa normalnie, <clears throat> gdzie lata, Boże, pływa. Gdzie lata normalnie na świecie, nie w netherze. To jest nietoperz, taki słodki, mały. Pokaż się. Takie fajne małe główienka. Można zabijać, chociaż trudno <clears throat> dla niektórych, ale z łuku to nawet nie aż tak. No i to będzie chyba na tyle w dzisiejszym poradniku w Minecrafcie jeden cztery dwa. A w następnym filmiku pokażę wam, jak grać Nodusa na Minecraft jeden cztery dwa, bo wyszedł właśnie niedawno. O, tu nam wygrać. I mamy coś takiego, i tu mamy Nodus. To będzie na tyle. Dziękuję za obejrzenie. No i na razie.